Z Ewangelii według świętego Jana. Przed świętem Paschy Jezus wiedział, że nadeszła godzina Jego przejścia z tego świata do Ojca. A ponieważ umiłował swoich, którzy mieli pozostać na świecie, tę miłość okazał im aż do końca. Podczas wieczerzy, gdy diabeł zajął się już tym, by Judasz, syn Szymona Iskarioty, go wydał, Jezus świadomy, że Ojciec przekazał mu wszystko w ręce, a także, że od Boga wyszedł i do Boga wraca, wstał od wieczerzy, zdjął szatę, wziął płócienny ręcznik i przepasał się nim. Następnie wlał wodę do miednicy i zaczął obmywać uczniom nogi oraz wycierać je płóciennym ręcznikiem, którym był przepasany. Gdy podszedł do Szymona Piotra, ten zapytał: Panie, ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja teraz czynię, ty jeszcze nie rozumiesz, ale później to pojmiesz. Mimo to Piotr sprzeciwiał się: Nigdy nie będziesz mi umywał nóg. Jezus więc powiedział: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Wtedy Szymon Piotr powiedział: Panie, umyj mi nie tylko nogi, ale też ręce i głowę. Jezus mu odrzekł: Ten, kto się wykąpał, nie potrzebuje jeszcze raz się myć, chyba że za wyjątkiem nóg, gdyż cały jest czysty. I wy jesteście czyści, lecz nie wszyscy. Powiedział: nie wszyscy jesteście czyści, gdyż znał swojego zdrajcę. Po umyciu im nóg Jezus nałożył szatę, ponownie zajął miejsce przy stole i zaczął mówić: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy nazywacie mnie nauczycielem i panem i słusznie mówicie, bo nim jestem. Jeśli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, również i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam przykład, abyście tak postępowali wobec siebie, jak ja postąpiłem względem was. Uroczyście zapewniam was, sługa nie jest ważniejszy od swego pana, ani posłaniec od tego, kto go posłał. Jeśli nawet wiecie to wszystko, szczęśliwi będziecie dopiero wtedy, gdy będziecie to spełniać. Nie mówię o was wszystkich. Ja wiem, kogo wybrałem, lecz muszą się wypełnić słowa Pisma. Kto jadał ze mną chleb, uknuł przeciwko mnie podstęp. Teraz wam to oznajmiłem, zanim się to stanie, abyście wtedy, gdy to nastąpi, uwierzyli, że ja jestem. Uroczyście zapewniam was, kto przyjmuje tego, kogo ja wysyłam, mnie przyjmuje. Ten zaś, kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Bogu pełna dzięki.
Tam przy stole z Panem Jezusem podczas ostatniej wieczerzy było tych uczniów 12. A mamy dobrze opisaną tylko reakcję świętego Piotra. Możemy co najwyżej wyobrazić sobie, jak reagowali pozostali uczniowie. Może był tam taki uczeń, który jak zobaczył Jezusa sięgającego po miednicę i po dzbanek z wodą, to zaraz włączył mu się taki tryb turbowolontariusza i może myślał sobie, ja też zaraz wezmę miednicę, wezmę drugi dzbanek, ręcznik, przepaszę się nim jak Jezus. Jezus z lewej zacznie, ja z prawej i będzie dwa razy sprawniej. I już tutaj zaczął planować, jakby tutaj tak rozciągnąć taką akcję mycia nóg na innych ludzi. Może całej Palestynie umyjemy nogi zaraz. Pewnie był też taki uczeń, który widząc Jezusa, który myje nogi, nerwowo spoglądał na swoje stopy i patrzył, o, paznokcie nieobcięte, niedobrze, niedobrze. A do tego nogi brudne, jejku, czemu ja z brudnymi nogami przyszedłem na obmycie nóg? No to już takie kościółkowe skojarzenie mi tutaj poszło, ale może był taki wstydliwy apostoł pośród 12, który martwił się, że coś może wypaść nie tak. Być może też jeden z nich to był taki intelektualista. Jezus, jak rozmnażał chleb, to było to symbolem obfitości Królestwa Bożego i że w niebie już nikt nie będzie głodny. A jak Pan Jezus przywracał wzrok niewidomemu, to po to, żeby ludzie zrozumieli, że Bóg jest światłością świata. A teraz, kiedy Pan Jezus myje nogi i tam miał jakąś tęgą rozkminę i nie myślał ani o swoich nogach, ani o tym, żeby pomóc Jezusowi, tylko po prostu próbował rozwiązać zagadkę, jak Sherlock Holmes prowadził wewnątrz dochodzenie, o co tutaj naprawdę chodzi. Był być może taki zadaniowy apostoł, taki solidarny, że tutaj Jezus daje nam wytyczne. Ja też chcę coś robić, ja też chcę działać. Może był też taki jakiś podejrzliwy apostoł. Czy to nie jest jakaś pułapka przypadkiem to całe obmycie nóg? Że jak on mi teraz obmyje nogi, to na koniec weźmie ten ręcznik, to prześcieradło, pokaże mi i powie: aha, zobacz, jakie brudne miałeś nogi. Albo może, nie wiem, może Pan Jezus tutaj owszem, chętnie, chętnie mi tu nogi umyje, ale potem trzeba będzie się odwdzięczyć. Za takie mycie nóg to mistrz myje mi nogi, to pewnie się nie wypłacę do końca życia. Może lepiej nie dawać sobie tych nóg umyć, bo to może kosztować.
Takie podejrzliwe spojrzenie na czynienie dobra typowe może być dla kogoś, kto już doświadczył jakiegoś zranienia. Może był też taki uczeń, który mówił, no <clears throat> tak, ten brudas, no oczywiście, nogi nieumyte. Tamten, matko, gdzie on łaził, jak on wygląda. Ale <laughs> ja to mam czyste nogi. Ja nie potrzebuję, żeby Pan Jezus mył moje nogi, bo moje nogi są czyste. Może ewentualnie tak z takim lekkim odcieniem, że no ja tu sobie sam poradzę, ci to są tutaj tacy jacyś niezaradni, nieogarnięci, ten to w ogóle nie wie, która noga jest lewa, która jest prawa, ale ja jestem bardzo zaradny, samodzielny, poradzę sobie, dzięki Panie Jezu, fajnie, jesteś bardzo miłym nauczycielem i Panem, ale ja właściwie nie potrzebuję pomocy, także możesz już przejść do następnego nieszczęśnika i umyć mu nogi, bo mi nie trzeba. W postawie Szymona Piotra, nie wiem, czy usłyszeliście to w tym tekście Ewangelii, bo było trochę takie: mistrzu, ty nie powinieneś myć nóg. Tutaj od mycia nóg to jesteśmy my. Jest pewien podział zadań, ktoś jest kierownikiem drabiny Jakubowej, ktoś jest koordynatorem, a ktoś jest wolontariuszem i ktoś jest podopiecznym. Proszę, tutaj nie róbmy zamieszania. Panie Jezu, ty sobie siedzisz, a my myjemy nogi. A jak robisz inaczej, Panie Jezu, to bardzo nam zaburzasz nasz porządek świata. Znowu u Szymona Piotra przez chwilę było takie zachłanne spojrzenie na tę sytuację. To od obmycia nóg zależy, czy będę blisko z Tobą, Panie Jezu, czy będę doświadczał Twojej miłości, czy będą się działy cuda w moim życiu i czy pójdę do nieba. To nie tylko nogi, ale od razu całego mnie, Panie Jezu, obmyj. Wszystko, wszystko. I najlepiej ze 2 razy albo 3. O świętym Tomaszu wiemy z innego fragmentu Pisma Świętego, że był takim niedowiarkiem. Kto wie, co on przeżywał podczas ostatniej wieczerzy, kiedy Jezus zaczął obmywać nogi apostołom. Może tam też był takim niedowiarkiem, który mówił, nie, to się nie dzieje naprawdę. To jest w ogóle niemożliwe. Pan Jezus takie rzeczy robi? Nie, to jest niemożliwe. To jakoś przeciera oczy, przeciera oczy i nie może uwierzyć. Pomyślałem sobie, że może 10. z apostołów to był taki: temu umył nogi, temu umył nogi, temu też, też, temu też i temu obok mnie też już zaczyna. No to ja chyba też muszę. Nie wiem, o co w tym chodzi, trochę mnie to dziwi, albo może denerwuje, albo nie wiem, jak się mam zachować po prostu, ale wszyscy, no to wszyscy. Ja też w takim razie dam sobie umyć nogi.
Wiemy, że był tam też Jan, ten uczeń, o którym Ewangelia Jana mówi, że to był taki umiłowany uczeń. O nim wiemy, że podczas ostatniej wieczerzy był najbliżej Pana Jezusa. To już był w takiej zażyłej relacji z nim, że się przytulił, że położył głowę na jego piersi. Może on jeden tak naprawdę zrozumiał, o co chodzi Jezusowi podczas tego obmycia nóg. Jakoś może jego serce biło w tym samym rytmie, w którym biło serce Jezusa. Więc kto wie, może on wiedział, że Jezus właśnie najbardziej pragnie okazać swoim uczniom, że ich kocha. No i wreszcie był też Judasz. Judasz pewnie spoglądając na Jezusa myślał sobie, to miał być ten wielki przywódca Izraela. Wyobrażaliśmy sobie, że on dokona tylu cudów, zbuduje jakąś armię, pokona Rzymian, wskrzesi państwo Izraela, osiągnie wielkie rzeczy, że ludy i narody padną przed takim wielkim władcą, który dokonuje cudów. A ten co robi? Jak niewolnik, śmierdzące, brudne nogi myje. Kim on w ogóle jest? To jest jedno wielkie rozczarowanie, że ten Jezus Chrystus to jest jakaś porażka. Że on faktycznie on się chyba tylko nadaje do mycia nóg ludziom. Do niczego się nie nadaje. Ja też wyciągnę moją nogę, proszę, masz tutaj moją brudną nogę i myj. Tyle po tobie można się spodziewać. Tak. Jezus umył nogi wszystkim uczniom. Judaszowi też umył nogi. Zobaczcie, jakie różne postawy są tych apostołów. Każdy przeżywa to inaczej. A chociaż użyłem dużo wyobraźni, żeby opisać, jak mogli myśleć, bo nie wiemy, jak było naprawdę, to zgaduję, że i tak nawet z tą bujną wyobraźnią nie potrafimy nadążyć za tym, co oni czuli w swoim sercu. Ale to nie jest ważne. Ważne jest to, co ty czujesz na myśl o tym, że za chwilę ktoś obmyje ci nogi. Podopieczni to są przyzwyczajeni. Skoro sami nie mogą sobie umyć nóg, to ktoś zawsze musi się znaleźć, kto to za nich zrobi. Może już nawet nie zastanawiają się nad tym, że zawsze ktoś taki jest. Ale wolontariusze, ci, którzy są sprawni, samodzielni, zaradni, my nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że ktoś nam myje nogi.
Na turnusie rodzinnym, który rozpoczynał nasze wakacje, zdarzyła mi się właśnie taka historia. Ja za moment naprawdę wezmę prześcieradło, zdejmę ornat, przepaszę się prześcieradłem, wezmę miskę, dzbanek z wodą i zaproszę was, wolontariuszy, żebyście podeszli i dali sobie obmyć nogi. I chciałbym, żebyście wszyscy podeszli. Żebyście przeżyli ten moment, o którym się mówi. Żebyście znaleźli się w tym miejscu, w którym się znajdują podopieczni przez chwilę. Bo to wcale nie jest łatwo dać sobie obmyć nogi. I na tym turnusie rodzinnym, który rozpoczynał nasze wakacje, ja też tak zrobiłem. I podchodzili ludzie i myłem ich nogi, a kiedy skończyłem i miałem już wrócić do ołtarza, zawołała do mnie jedna z podopiecznych, sprawna ruchowo dziewczyna, i mówi: proszę księdza, niech ksiądz się zgodzi. Ja bym bardzo chciała umyć księdzu nogi. A ja się trochę wystraszyłem tej chwili, bo ja wszedłem w rolę wolontariusza. Ja odgrywałem Jezusa Chrystusa. To nie jemu ktoś mył nogi, tylko on komuś. To ja powinienem myć. To jest moje zadanie. Turbowolontariusz mi się włączył. I przestraszyłem się, że jak to? Ktoś będzie mył moje nogi. Bo można się przestraszyć, kiedy ktoś okazuje mi miłość. Bo jak ja przyjmuję miłość, to jestem podatny na zranienie. Jestem wrażliwy. Kiedy przyjmuję miłość, to nie wiadomo, co ten człowiek ze mną zrobi. To trzeba mu zaufać, a tu zjawia się jakaś podopieczna, którą ja znam, ale czy aż tak bardzo dopuszczę ją do tej intymności, żeby obmyła moje nogi? Można się miłości wystraszyć. Ciekawe, może któryś z tych uczniów też był wystraszony i zląkł się miłości. A ty co myślisz? Ja za chwilę zdejmę ornat, wezmę prześcieradło, miskę, wodę i chciałbym podejść i obmyć ci nogi. Czy ty masz odwagę przyjąć miłość? Może chcesz być turbowolontariuszem? Może masz intelektualne rozkminy do zrobienia i zastanawiasz się, co ten gest oznacza. Może się wstydzisz, że masz brudne nogi. Może jesteś podejrzliwy. A może po prostu chcesz być solidarny i pomagać tak jak inni. Może jesteś w taki dziwny sposób pokorny, że nie, no ksiądz to nie będzie mi ksiądz mył nóg. A może zachłanny, dawaj, im więcej, tym lepiej, lejcie tej wody jeszcze więcej, z dwóch dzbanków naraz. Może popłyniesz z tłumem, bo inni poszli. A może jak Jan Apostoł pozwolisz okazać sobie miłość. Cokolwiek to będzie, dużo się dzisiaj możesz dowiedzieć o sobie. Amen.